Na koncie Ninja, czyli moim drugim koncie. Bo mam tu już więcej zagrane. A dzisiaj sobie gramy z botami. Na Dedaście. What? Od razu śmierć na odcinku? Weź. Mam nadzieję, że tym razem tak samo słychać jak ostatnio. Nagrywałem już dwie próby je, na piętnastu F P S-ach i tak nagrywa płynnie, jak to zobaczycie na odcinku. Bardzo fajnie, bardzo. Przegramy pierwszy mecz, tak? Jakby co, nie będę mógł y, przejmować botów. Taką sobie ustaliłem zasadę. O, przegraliśmy. Dobra. Ale tak, teraz sobie wybieramy bronię. Lecimy. Moja kosa.
To daj jakąś broń.
Gdzie wy, kaman? Kaman, gdzie lecicie? Ludzie. Naprawdę? Co tu się dzieje? Skąd? Nie, przegraliśmy już drugi mecz. To musimy naprawić, ale teraz już będzie wygrany. B, karabiny.
Jak giniesz, skoro grasz na bardzo łatwych?
Nie bardzo łatwych botach.
Mhm.
Średnie.
O Jezu, a ja grałem na ciężkich i wygrałem. A ty przegrywasz.
Okej. Gramy, gramy. Panowie, nie poddajemy się. Którędy wylecicie? No przecież mówię tędy. Dobra. Jak będzie wam się podobał odcinek z tej serii, nie zapomnijcie zostawić lajka. I wiecie. No co znowu? Na longu się biją beze mnie. Nie, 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 dobra, nie, sorry.
Mam nadzieję, że mi od razu całej ekipy nie wybiją.
Mam nadzieję, że mi od razu całej ekipy nie.
Co prawda boty, boty, ale boty, ale...
Co prawda boty, boty.
Wygraliśmy!
Wygraliśmy.
Nie, myślałem, że napiszę mister X.
Nie, myślałem, że napiszę misję.
Y, dobra, co my mamy? Granata dymnego nie mamy i mołotowa.
Dobra, co my mamy? Granata dymnego nie mamy.
Teraz pistolety. Glock.
Teraz pistolety.
Te dwie.
Glock.
Co okej, możemy lecieć.
Okej, możemy lecieć.
Lecimy.
Lecimy.
No gdzie wy znowu tam terror-, antyterrorystów ściągacie?
No gdzie wy znowu tam terror antyterrorystów ściągacie?
Jezus.
Jezu.
Co to jest?
Co to jest?
Co tam się dzieje? Wabik.
Co tam się dzieje? Wabik.
Okej, wygrałem.
Okej, wygrałem.
Naprawdę?
Naprawdę?
Granaty.
Granaty.
Tak można grać. Koktajl Mołotowa.
Tak można grać.
Hach. Nie no.
Tutaj gotowa.
Nie wiem po co. Ale wiem, że oni na pewno tędy pójdą.
Nie wiem po co. Ale wiem, że oni na pewno ten.
No już od razu ich ściągać. Nie ma? To Kaj jest. Kaj on jest.
Nie ma? To Kaj jest. Kaj on jest.
Kaje tam. Kaje ten antyterrorysta, Kaj.
Kaj tam.
Dobra, ten plantuje bombę.
Kaj ten antyterrorysta, Kaj. Dobra.
Jeszcze dymnego na nią.
Plantuję bombę.
I cała masakra się dopiero zacznie.
Jeszcze dymnego na nią. I cała masakra się dopiero zacznie.
They are not here.
Panowie, radzę się wam zwijać.
Panowie, radzę się wam zwijać.
On jest, będzie przy bombie majstrował.
On jest, będzie przy bombie majstrował.
I kabum grzybek. Wow. Uwielbiam to. Dobra, mamy zaczepny, czyli brakuje nam dymnego i hukowego.
Kabum grzybek. Wow. Uwielbiam. Dobra, mamy zaczepny. Y, czyli brakuje nam dymnego i hukowego.
Przepraszam. Zabiłem swojego. Halo, Olaf, można zabić swojego jedynie kosą.
Zabiłem swojego. Halo, Olaf, można zabić swojego jedynie kosą.
Nie chciałem tego zrobić. Oni mnie zmusili.
Nie chciałem tego zrobić.
Faktycznie najlepszy flash, jaki mogłem rzucić.
Oni mnie zmusili. Faktycznie najlepszy flash, jaki mogłem rzucić.
Gdzie oni są?
Gdzie oni są?
Eee, jakie jaja. Okej. Czyli brakuje nam tak, yy, zaczepnego i błyskowego.
Okej. Czyli brakuje nam tak. Yy, zaczepnego błysk.
Chociaż mogę sobie już lepszy karabin kupić. Nie, nie, po, nie będę wybrzydzać. Ile to...
Chociaż mogę sobie już lepszy karabin.
A W P.
Nie, po, nie będę wybrzydzać. Ile to? A W P.
Nie zostawiajcie mnie w tyle. They are not here. Jadę na longa.
Nie zostawiajcie mnie w tyle. Jadę na longa.
No i cała zabawa się przeniosła. Chociaż ten, do którego strzela,
No i cała zabawa się przeniosła.
to już go nie ma.
Też. Ten, do którego strzela, to już go nie ma.
Dobra, to podkładamy pakę, nie? Panowie.
Gadaj ze swoimi.
Dobra, to pod... Pod czym?
Ha.
Yy, siema, siema. Żyjecie? Zostawiam pakę w spokoju.
Radziłbym uciekać, tam wybucha C cztery. Okej. Aha. Nie. Lecimy tam, panowie. A dobra. Patrz, mogę go zranić, zabiję go. Eee. Eee. Halo, panowie. Teren czysty, teren czysty. Heh. Nawet nie musiałem bomby podkładać. Okej. Tak samo lecimy, panowie. Tak samo, tak samo. Nie ma czasu na kupowanie, tak samo.
Na kupowanie tak samo.
Kamizelka, kuloodporna kamizelka. I Zeusa. Użyjemy teraz Zeusa.
Użyjemy teraz
Ruszcie się, downy. Nie, zmarnowałem jedynego Zeusa, jakiego miałem.
Nie, zmarnowałem.
I need help. I help you for help.
I help you for help.
Będę ci pomagać przy pomocy.
Pomagać przy pomocy.
Podkładam pakę, bogowie niebios.
Bogowie niebios.
The bomb has been planted. Okej. Będę patrzył na tunel. Widzicie? Patrzenie na tunel się opłaca. Teraz będzie ostatni mecz. Tak, będę sobie grał dzisiaj do dziesięciu. Zobaczymy, czy wam się spodoba taka seria.
Czy wam się spodoba?
Jak tak, to zapraszam.
Tak, to
Ale nie, teraz weźmiemy sobie to.
Ale nie.
Tak, P dziewięćdziesiąt. I lecimy od razu na longa.
Lecimy od razu.
Nikogo na longu nie ma.
Nikogo na longu nie ma.
Jednej zabawy nawet nie mogę mieć.
Jednej zabawy nawet.
O, za dużo proszę.
O za dużo proszę.
Jednak ktoś mnie wysłuchał. Nie ma was na dole.
Jednak ktoś mnie wysłuchał. Nie ma was na dole.
Góra, góra, okienko.
Okej. Lecimy, lecimy, panowie. Okej, jak wyjdę, to będę ich miał od razu na wyciągnięcie oka.
Lecimy, lecimy. Jak wyjdę, to będę ich miał wyciągnięcie oka.
Więc tak.
Jest na A, A, A.
Nie. No to... Y... Dziękuję, dziękuję za oglądanie tego odcinka.
Dziękuję, dziękuję za oglądanie tego odcinka.
Y...
Yy,
Dokończymy sobie ten meczyk i pokażę wam.
dokończymy sobie ten meczyk i pokażę wam.
Czy ja przegram jako do, y, bot Pepper, okej.
Czy ja gram jako do, do,
Perry, aha, dobra. To nie Pepper.
Perry. A, dobra. Nie Pepper.
Tak, właśnie tak.
Tak, właśnie tak.
Wygraliśmy! Więc dziękuję za oglądanie, do zobaczenia, lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie.
Więc dziękuję za oglądanie.
Cześć!